Proszę bardzo, kamera. Kamera idzie i akcja.
Cała sytuacja polega na tym, że mamy wyścig. Wyścig między Justyną Kowalczyk a goprowcami. I chodzi o to, żeby oni próbowali wjechać na górę w czasie szybszym niż pani Justyna wbiegnie. Dlaczego jesteśmy na Jaworzynie Krynickiej? Dlatego, że jest to idealne miejsce, by, by nakręcić taką historię. Cały film promuje napęd four matic, to jest napęd na cztery koła Mercedesa i jest to tutaj też piękna trasa do tego, żeby pani Justyna mogła wbiec. Przy okazji jest to główna siedziba tutaj w Krynicy Górskiej GoPro, który jest wspierany przez markę Mercedes, która to dla GoPro ufundowała po raz kolejny nowych osiem aut, którymi GoProwcy jeżdżą, więc jest to miejsce idealne z wielu powodów, piękne krajobrazy, idealna przestrzeń do tego, żeby zrealizować taki wyścig, więc wybraliśmy Krynicę.
Słyszę, słyszę.
Proszę bardzo. Akcja. Kamera idzie. Dobra, dziękuję. Proszę bardzo, ujęcie jest dźwiękowe, nie rozmawiamy.
Dobra, dzięki, stop.
Yy, dziękujemy na dzisiaj.
Jest godzina szósta rano, jesteśmy w Jaw- w Jaworzynie Krynickiej, tuż obok stacji gondoli. Jest troszeczkę mokro, ale miejmy nadzieję, że wszystko wyschnie i że, no i że Justyna będzie mogła wbiegać na szczyt.
Oktokopter składa się z ośmiu silników, z kamery, która nagrywa. W środku jest G P S oraz system stabilizujący cały układ wraz z kompasem. Układ jest trzyosiowo stabilizowany, również jest oddzielnie stabilizowany trzyosiowo gimbal, który steruje kamerą.
Mamy do zrobienia sto dwadzieścia cztery ujęcia w piętnastu lokacjach. Mamy do dyspozycji pięć kamer i dwadzieścia pięć osób ekipy. No i mam nadzieję, że uda się nam wszystko skręcić w tym czasie.
Ten projekt jest dość dużym wyzwaniem, bo jak wiemy, Justyna jest akurat teraz w trakcie przygotowań do sezonu i ciężko było ze względu na logistykę zaplanować tak dosyć spore przedsięwzięcie, więc mam nadzieję, że to wszystko fajnie nam się ułoży w jedną zgrabną całość.
Justyna, za nami dość niezwykły wyścig. Chyba pierwszy raz w życiu ścigałaś się z samochodem.
Tak, tak wyszło, że pierwszy raz miałam tą przyjemność. Eee, ciekawe nowe doświadczenie.
Dość trudna trasa, prawda? pięćset pięćdziesiąt metrów przewyższenia, trzy kilometry.
Tak, niecałe pięćset metrów przewyższenia na trzech kilometrach to jest po prostu stromo pod górę, co tu dużo mówić. W zimie zjeżdżamy tu na nartach, więc wyzwanie duże.
Kończymy drugi dzień sesji nagraniowej z Justyną Kowalczyk i z GoPrem. Był piękny dzień, tego nam było bardzo trzeba. To były dwa długie dni w bardzo trudnych warunkach. Na szczęście mieliśmy bardzo dobrą pogodę, mieliśmy bardzo dobrą ekipę, która poradziła sobie z górami, z aktorami. Samochody się spisały, pogoda się spisała, góry się spisały, Justyna się spisała, GoPro się spisał. Było fantastycznie.